Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy. Kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki. Witajcie, Mediteuszki, Mediteusze. Jest środa, 31 lipca 2024 roku. Słońce wzeszło o 5:05, a zajdzie o 20:35. Imieniny obchodzą Ignacy, Helena i Roman. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień mikrobów. Motto na dziś? Są wielkie ustroje, które opierają się na samych drobnoustrojach. Stanisław Jerzy Lec. 351. wydanie codziennika motywacyjnego. Zapnijcie pasy. Odjeżdżamy. Dziś o pewnym prawie. O prawie, które ma każdy z nas. Mało tego, niewielu te prawo świadomie stosuje, bo godzi się na wszystko to, co ludzi tychże otacza i co do nich przychodzi. Ale jednak kiedyś zastosowali to prawo, a to prawo i to, co się dzieje teraz wokół nich, to li tylko i jedynie konsekwencje tegoż prawa. To prawo, tego prawa możesz użyć, żeby zmieniać swoją rzeczywistość, swój wszechświat. Wszystko to, co do tej pory w twoim życiu, na podstawie również tego prawa, nie przyniosło takich benefitów, takich dobrostanów, jakie zakładałaś albo zakładałeś. O czym mówię? O prawie wyboru. Posłuchaj bardzo uważnie. Ludzie podejmują różne decyzje. Każda z nich jest dobra na czas, na miejsce, na sytuację, w której została podjęta. Tak przynajmniej się mówi ogólnikowo, że każda decyzja na chwilę, w której była podejmowana, była dobra, wydawała się dobra, no bo jakby była zła, to ktoś by takowej decyzji nie podjął. Jednakże wielu żyje z konsekwencjami podjętych decyzji przez wiele dekad, tygodni, miesięcy, lat, naprawdę długo. Nawet jak konsekwencje tychże decyzji, które zostały podjęte kiedyś tam, gdzieś tam, nie przynoszą dobrostanów, nie sprawiają, że na twarzy tegoż człowieka gości uśmiech, zadowolenie, szczęście, że to wszystko nie robi się, nie składa się w jeden duży dobrostan. Skorzystali kiedyś z prawa wyboru, bo wybrali na czas i miejsce, w którym byli, a potem różne sploty okoliczności, sytuacji, zdarzeń, no zrobiły z tej decyzji coś, co nie jest zgodne z oczekiwaniem. Zdaj sobie sprawę, że masz prawo wyboru. Tak samo jak przed laty, przed tygodniami, miesiącami, a może przed dekadami dokonałaś albo dokonałeś jakiegoś wyboru, tak samo możesz to zrobić ponownie. Często wybór, którego dokonasz w jakimś tam czasie, na przykład w młodzieńczych latach, ma konsekwencje na całe twoje życie. Cały czas jesteś przypisana, przypisany do jednego partnera, do jednej pracy, do jednego miejsca zamieszkania, do różnych rzeczy, czynności, ludzi, zdarzeń, które wydaje ci się, że są niezmienialne, bo ty wybrałaś, wybrałeś i koniec. Ale co by było, gdybyś uświadomiła sobie albo uświadomił sobie, że nic na ziemi, nam ludziom, nie jest przypisane na zawsze? No, może niektóre rzeczy tak. Że na większość zdarzeń, na większość kontaktów, na większość miejsc, w którym się znajdujemy, mamy prawo wyboru, mamy prawo je wybrać. Z kim utrzymujesz kontakty, kto jest twoją partnerką, partnerem, gdzie pracujesz, czym się zajmujesz, czy podejmujesz decyzję i wybierasz, że na przykład dziś, jutro, pojutrze ruszysz dookoła świata. Masz prawo wybrać. Jednakże niewielu chce korzystać z tego prawa. Nie zdaje sobie sprawy, że na każdym etapie swojego życia można podjąć decyzję o zmianie, wybrać inaczej. No bo doświadczenie, no bo czas, no bo to wszystko, co nas dotknęło w tej drodze do momentu, w którym jesteśmy, to są nasze zasoby. I to, co nam się wydawało lat temu 25, niekoniecznie musi być spójne z naszym dobrostanem, który chcesz osiągać teraz. Twoje młodzieńcze, niekiedy debilne decyzje mają wpływ na całe twoje życie, ale to nie znaczy, że ty w wieku 30, 40, 50 lat musisz się z nimi godzić. Czy nie jest tak, że na zasadzie prawa wyboru możesz wybrać inne rozwiązanie? Możesz wybrać nową pracę, możesz wybrać nowego partnera, partnerkę, nowe miejsce zamieszkania i wszystko to, co w tym momencie stanowi u ciebie deficyt. Zdaj sobie z tego sprawę. Nic nam jako ludziom nie jest przypisane na zawsze. My mamy doświadczenie, mamy pewien zasób wiedzy, który zgromadziliśmy, mamy pewne filtry, przez które filtrujemy naszą rzeczywistość. Te filtry się zmieniają cały czas wraz z naszym światopoglądem, z naszą edukacją, z naszym doświadczeniem, z naszymi bodźcami, które do nas przyszły i które wywarły na nas jakiś wpływ. Czy to kultura, czy to sztuka, czy to inne osoby, czy to sytuacja geopolityczna, wszystko. Prawo wyboru. Weź do głowy raz na zawsze, że możesz dokonać, skorzystać z tego prawa. Możesz wybrać ponownie. Nic nie dane ci zostało na zawsze. To, co kiedyś cię jarało, co cię kręciło, co wydawało ci się, że będzie budowało dobrostan w twoim życiu, być może się wytarło, zdewaluowało, zepsuło, nie działa tak, jak winno działać. Ktoś mnie kiedyś zapytał na jednym ze szkoleń: Łysy, a jak z zasadami? Jak żona to na całe życie. Zadałem pytanie, czy jesteś szczęśliwy ze swoją żoną? No ten człowiek odpowiedział, tak, jestem. Mamy piękne dzieci, w cudownym miejscu mieszkamy, wszystko działa i tak dalej. Więc zadałem pytanie sali, kto ma w związku taką sytuację, że każdego dnia ta sytuacja buduje u niego poczucie zagrożenia, strachu, zniesmaczenia, czy jakiekolwiek niskowibracyjne emocje, które nie służą dobrostanom? Wstało kilka osób, powiedziało ja, ja, ja. Zadałem wtedy kolejne pytanie.
Czy partner, partnerka, z którym jesteś, jest na całe życie twoim zdaniem? Wszyscy, jak jeden mąż, odpowiedzieli nie. Bo nigdy nie możemy być poniewierani przez drugiego człowieka. Nigdy nie możemy być w jakikolwiek sposób zastraszani. Tym bardziej, że jest to związek. Związek dwojga ludzi, czy kobiety i mężczyzny, czy tam jednopłciowy, ale związek, gdzie ktoś gdzieś jakoś określił pewne zasady funkcjonowania. Natychmiast zadałem kolejne pytanie, kto skorzystał z prawa wyboru? Kto pomimo tego, że decyzje podjęte lata temu wpłynęły, nie zadziałały tak, jak winny działać, kto wybrał inaczej? Znowu wstało parę osób. I okazało się, że te wybory były dokonywane w różnych obszarach życia. U jednych w życiu towarzyskim, jeszcze u innych w partnerstwie, czyli mąż, żona w relacji takiej międzyludzkiej, rodzinnej, jeszcze u innych praca i tak dalej. Ludzie, którzy skorzystali z prawa wyboru, mieli wielką obawę przed tym, co się wydarzy. No bo wiesz o tym, że podejmujesz decyzję na poziomie świadomym, coś tam sobie wymyślasz, że na przykład zmieniając pracę będziesz miała lepszy dobrostan i w ogóle. I przychodzi taki czas i moment, że nie wszystko idzie zgodnie z planem na samym początku i ty już wpadasz w panikę, o, zrezygnowałem z pracy, zrezygnowałem z pracy, jak ja z czego będę żył, żyła i tak dalej. Wiele osób zatrzymuje się też w miejscu. Uświadamia sobie, że może skorzystać z prawa wyboru, może wybrać, może zmienić na przykład już wspomnianą pracę. Ale na chwilę ich umysł zaczyna projektować myśli typu, a jak cię nie zatrudnią, a jak cię wyrzucą, z czego będziesz żył, żyła i tak dalej. I oni wywieszają białą flagę, nie korzystają z tego, bo dają całą swoją uwagę temu przelotowi, któremu nie powinni nigdy dawać uwagi, czyli tym myślom, które są nisko wibracyjne, czarne i tak dalej. Powtarzam to, wszystko jest myślą. Myśl, która mówi, że się uda, wyjdzie, zrobisz, dostaniesz, otrzymasz, osiągniesz szczęście i tak dalej, i wręcz przeciwna. Wiele osób mi mówi, łysy, ale ja się wolę pozytywnie zaskoczyć, niż negatywnie rozczarować. No nie da się rozczarować pozytywnie, więc kurde, dajmy spokój takimi rzeczami. Zdaj sobie sprawę, że na każdym etapie swojego życia, poprzez to, co cię dotknęło, co cię spotkało, przez swoje doświadczenia możesz wybrać. Możesz zmienić światopogląd. To jest dokładnie tak, jak z wyborami, na przykład parlamentarnymi albo prezydenckimi. Wszyscy głosują na jakiegoś tam typa, który jest wystawiony, jest twarzą, jest wypromowany i tak dalej, bo wydaje im się, że no być może on będzie fajnie rządził. Okej, wybieramy. Takie nie ma znaczenia, czy to z lewej, czy to z prawej, czy to z centrum, czy to z czegokolwiek innego. Wybierają. Ale jeżeli ów miś się nie sprawdza przez jedną kadencję, no to dostaje bana. Jeżeli od większości społeczeństwa, jeżeli się sprawdza, to zostaje na drugą kadencję. I to samo z wyborami parlamentarnymi. Głosujesz na jakąś partię, ona coś obiecuje. Jeżeli spełni 70% obietnic, no to super, jeżeli nie, no to out. Następnie.
Dokładnie tak samo jest w ludzkim życiu. Masz prawo wybierać, masz prawo decydować o tym, z kim, gdzie, po co, za ile, dlaczego i w ogóle jak. Możesz to robić. Jednakże niewielu chce z tego prawa korzystać. Rozumiesz? Nie zdaję sobie sprawy, że pewne doświadczenia, pewne konsekwencje decyzji, które zostały podjęte kiedyś, no nie są zgodne z oczekiwaniem na czas i teraz. Wiesz, jak można mieć do siebie pretensje za decyzje podjęte w wieku 18 czy 20 lat, mając obecnie lat 50? No byłaś głupim szczeniakiem albo głupim smarkiem i podjęłaś albo podjąłeś decyzję, bo wydawało ci się, że jesteś dorosła, dorosły. Nie przewidywałaś konsekwencji tejże, co się wydarzy za 30 kolejnych długich lat. No nie, no bo nawet ci do głowy nie wpadło, co będzie za 30 lat, mając lat 20, bo 30 lat wstecz miałaś minus 10 lat. Kurde, to jest tak oczywiste. Ale w momencie, kiedy nabrałaś doświadczenia albo nabrałeś, przeszłaś albo przeszedłeś jakąś drogę i wiesz, jak działa ten świat, że pewne rzeczy ulegają dewaluacji, podlegają dewaluacji, ty nabierasz doświadczenia i inaczej postrzegasz sytuację, zdarzenia, ludzi, miejsca, w których jesteś. Więc kurde, czy będziesz przypisywała albo przypisywał całe swoje życie do jednej myśli, która kiedyś była super, do jednej decyzji, która kiedyś ci się wydawała naprawdę sztos, przez następne, nie wiem, 10 lat i będziesz cierpiał, cierpiała, bo zadecydowałaś 20 czy 30 lat temu o czymś tam i teraz niesiesz tę konsekwencję na plecach. A to jest naprawdę bardzo proste. Tak samo jak wybrałaś wtedy, albo wybrałeś, tak samo teraz możesz się zatrzymać i zrobić tak zwany remanent i przewartościować wszystko to, co w twoim życiu nie działa. Rozumiesz? Możesz zrestrukturyzować, jak to się mówi korporacyjnym językiem, swoje życie. To jest dokładnie tak samo jak w dużym zakładzie pracy, w dużej firmie. Kiedyś coś się komuś wydawało, że to będzie przynosiło określony benefit danej firmie, jakiś zasób finansowy i wdrożył to. Okazało się po 2 latach, że to jednak nie działa dokładnie tak, jak ma działać, więc żadna firma, żadna organizacja nie pozwoli sobie na coś, żeby palić zasoby ludzkie i finansowe po to, żeby coś funkcjonowało tylko po to, żeby sobie funkcjonowało. Przecież to bez sensu jest totalnie. Dokładnie tak samo jest w życiu. Ja rozumiem, że niesiesz konsekwencje na plecach pewnych decyzji, zdarzeń, ludzi, okoliczności, ale zawsze możesz się, tak jak ci powiedziałem, zatrzymać i na prawie wyboru wybrać ponownie. Jaki będzie twój wybór? Na pewno będzie dobry na tu i teraz. Nie wiesz, jakie konsekwencje nastąpią, kiedy dokonasz tego wyboru i wdrożysz to w życie. Nikt z nas tego nie wie. Trzeba mieć cały czas baczenie na to, że zmiana, w którą wchodzisz, a sytuacja, z której wychodzisz, ma być lepsza od tej, którą opuszczasz. Koniec, kropka. Nie ma tutaj wielkiej filozofii, nie ma tutaj wielkiego jakiegoś mowy coachingowej czy czegokolwiek. Takie są fakty. Prawo wyboru. Na każdym etapie swojego życia możesz wybrać. Nie ma znaczenia jak.
Czy zostaniesz w tym miejscu, w tym domu, w którym mieszkasz, z partnerem, w tej pracy i tak dalej. Wybór należy do ciebie, jak mówiło kiedyś pewno reklamowe hasło. Jednakże wielu z nas nie chce dopuścić do tego, że samo stanowi o sobie, że może wybrać na każdym etapie swojego życia, wybrać dokładnie wszystko. Dokładnie, bez wyjątku. No być może rzeczy ostatecznych nie wybieramy, albo rzeczy, na które nie mamy wpływu, no bo trzeba być istotnym, wielkim debilem, żeby wybierać, że chcesz być chora, chory, albo żeby cię przejechał samochód, albo że cię okradli, albo żeby spłonął dom. Ale generalnie wybierasz dobrostan. Zawsze chcesz, żeby twoje życie było lepsze, lepsze i lepsze. No bo ja nie znam kogoś, kto by chciał, żeby każdego dnia i pod każdym względem czuł się gorzej, gorzej i gorzej. No kurde, nie znam. Przepraszam. Prawo wyboru. Zastanów się nad tym podcastem dzisiaj, nad tym nagraniem. Zastanów się, co na zasadzie prawa wyboru możesz wybrać po raz wtóry, zmienić w swoim życiu, co nie działa, co nie przynosi dobrostanów, co nie powoduje, że się cieszysz, że jesteś szczęśliwa, szczęśliwy. Prawo wyboru. To prawo jest dokładnie przypisane do ciebie jak PESEL, kurde, który ci naddano, jak się urodziłaś, albo tam parę lat potem, bo w różnych dekadach różnie było. Rozumiesz? Wybierasz to, co, z kim, gdzie, jak, po co, za ile, dlaczego. I nie musisz się przed nikim tłumaczyć. Oczywiście, powtarzam po raz pierdylion 11. Będą konsekwencje decyzji. No ale każda decyzja, każda bez wyjątku niesie za sobą konsekwencje. Dokładnie takie samo, jak w tym momencie podejmiesz decyzję również na prawach wyboru, że ty nic nie zmieniasz w swoim życiu, pomimo tego, że życie gniecie, że życie się, że jest słabo, jakoś to będzie. No właśnie, będzie jakoś i będzie cały czas gniotło i będzie w ogóle wszystko to, czego nie chcesz w swoim życiu. Więc pomyśl, czy skorzystasz z prawa wyboru. I za każdym razem, kiedy przyjdzie taki czas i miejsce, w którym będziesz musiała albo musiał podjąć decyzję, wiedz zawsze, że żadna z twoich decyzji, pomimo tego, że niesie konsekwencje, nie jest niezmienialna. Będą konsekwencje tegoż, no bo jeżeli zadecydujesz, że będziesz, że tak powiem, miała albo miał dziecko z jakąś kobietą, albo kobietę z jakimś facetem, jeżeli to dziecko się urodzi, no to na prawach wyboru nie możesz tego dziecka, że tak powiem, wykancelować z życia. Ono będzie, czy je zaakceptujesz, czy też nie. Ale o większości rzeczy możesz decydować i wybierać, zmieniać na zasadzie doświadczenia i wszystkiego tego, co cię spotkało przez całe życie. Korzystaj z prawa wyboru. Rób to bardzo często, tylko dlatego, żeby żyło ci się lepiej. Kawowiczom z buycoffee.to/mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co. Kurczę, będę wam dziękował do końca tego podcastu mojego albo waszego. Taka była umowa i tak będzie.
Natychmiastownik antylękowy jest dostępny na wiedzamediteusz.pl. Dzięki za wszystkie maile, że w ogóle super łysy, że coś takiego będzie, super, bo zmagam się z lękiem od tego i tego czasu. A jak sobie pomyślę, że coś muszę zrobić, to napadają mnie stany lękowe. A jak pomyślę, że idę do pracy, to jestem cała zalękniona, zalękniony. A i tak dalej, i tak dalej. Tych maili jest kilka setek. Naprawdę, do samej ziemi się kłaniam, dziękuję. Obiecuję wam, że z Gotowiczem zrobimy coś, co będzie w stanie zmienić życie lękowe wasze. Bo to nie chodzi o to w tym całym przelocie, żeby lęk wyeliminować w 100%, bo tylko idiota nie odczuwa lęku. Nie ma ludzi zresztą, którzy nie odczuwają lęku. Lęk jest komunikatem dla ciebie, że coś nie bangla. Jeżeli coś nie działa i jeżeli coś powoduje jakiś dyskomfort i zagrożenie, jest komunikatem, ale bardzo wielu ludzi zmaga się z napadowym lękiem, lękiem takim, który jest irracjonalny, pojawia się skądś i zaczyna uruchamiać w głowie pralkę i budować myśli, że tam co się wydarzy, co się wydarzy. On jest irracjonalny, bo to nigdy nie następuje. Poza tym tylko, że te odczucia, te myśli cię niszczą. Natychmiastownik antylękowy to będzie zestaw nagrań, który będziesz wgrywała albo wgrywał do swojego telefonu i będziesz mogła używać cały czas. Wejdź na wiedzamediteusz.pl, link w opisie, sprawdź. Dziś o 19:30 właśnie, w lepszej połowie tygodnia, z Łukaszem Gotowiczem rozmawiamy o lęku. Skąd się bierze, dlaczego się bierze, kiedy do nas przychodzi, jak go okiełznać i czy w ogóle są ludzie, którzy nie odczuwają lęku. Ale to wszystko dziś w lepszej połowie tygodnia o godzinie 19. Tymczasem zapraszam Cię na wiedzamediteusz.pl i na 19:30 i to tyle. Słyszymy się jutro o 6 rano, no oczywiście wcześniej o 19:30 dzisiaj w lepszej połowie tygodnia. Trzymajcie się ciepło i poręczy, co złego to nie ja. Do usłyszenia. Pa!
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.